Widzowie, jak wiecie, straciłem dostęp do mojego konta Quafku Podłoga i Ty i jestem na serwerze, ale na niku Quafku i Ty 2. I tutaj jest Kubalonka, który jest na moim koncie. Czajcie bazę na koncie CEO Quafku i Ty admin. Dobra, on, widzowie, no jak ma admina, ale nie może nic zrobić, widzowie. A dzisiaj, patrzcie, co on tutaj zrobił, patrzcie to, widzowie. Cześć, tu Kubalonka na koncie Quafku i Ty. Czajcie bazę, on coś takiego tutaj pisze. Nie, nie bij mnie, nie bij mnie, stary, nie bij mnie, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij. Czekaj, czekaj, bo tu jest jakiś ziomeczek, widzowie. Czekajcie, może damy sobie serduszka. I czekajcie, patrzcie to. Wejdź na Quafku Aternos Mi, widzowie. Tu jest jakiś widz, może z nim pogadam. Czekaj, może z nim pogadam. Czekaj, czekaj, czekaj. I miej za darmo admina teraz. Co? On zaprasza ludzi na swój serwer, 3 pierwsze osoby admin na 2 dni. Nie, ja to niszczę, czekaj. Ja to niszczę, widzowie. Nie, to jest, widzowie, po prostu katastrofa, co nie? Chcesz zdobyć, no to wbij, nie jestem zły. On, widzowie, namawia graczy z ACMC, żeby wbili do jego na serwer. Nie, widzowie, czekajcie, zaraz normalnie, nie wiem, wczoraj dzwoniłem na policję, dzisiaj może też zadzwonię. Czekajcie, ja nie niszczę serwa, jestem spoko. No jasne, nie jesteś raczej spoko. Bardzo lubię grać w Minecraft i nagrywać na ety. No dzięki, Kubalonka, normalnie za informację. Daj mi suba na moim kanale, to dostaniesz 64 diaksy na serwie Quafku Aternos Mi. Nie, on naprawdę zaprasza na ten serwer, widzowie. Quafku Aternos Mi, widzowie. Nie wbijajcie tam, widzowie, co jest w tych skrzynkach? Nie, bedrock, widzowie, tutaj można kopywać bedrocka, ale bez przesady, tutaj nie można bedrocka. Czekaj, ej, tu jest Simple Julek, czekaj, napiszę Simple Julek. Czekajcie, na MSG napiszę od niego. Siema, możesz DC? Ej, ja zapytam się go, co on o tym myśli, może mi jakoś widz pomoże, widzowie, jakiś sposób na to, żeby odzyskać konto. Czekajcie, może widzowie, czekaj, napiszę do niego, czy może dać mi, czy ma Discorda, widzowie. Kurde, no nie wierzę, tutaj? Nie, Bedrock, on tutaj dał cały czas Bedrocka, no nie wierzę, widzowie, naprawdę on dał Bedrocka, dobra, czekaj, napiszę do niego. Patrzcie, widzowie, zniknął z serwera, nie ma Kubalonki, widzicie to, widzowie? Wyszedł z serwera, czy on poszedł na ACMC Quafku Aternos Mi? Nie, dobra, widzowie, wchodzimy na serwer Quafku Aternos Mi, zobaczymy, czy jest Kubalonka, może z nim, widzowie, pogadamy. Ej, dobra, to będzie mocne, widzowie. Dobra, widzowie, jesteśmy sobie na liście serwerów, oczywiście tutaj jest Quafku i ty na Quafku Aternos Mi, wbijamy tam, widzowie, może pogadamy z Kubalonką. Mam nadzieję, widzowie. I pamiętajcie, że w piątek jest start trybu YouTube SMP i widzowie, w Dzień Dziecka, jeżeli to oglądacie dzisiaj albo jutro, w Dzień Dziecka 1 czerwca są promocje na stronie acmc.pl tylko w Dzień Dziecka, więc zapraszam. Plus 20 chyba procent będzie do każdego doładowania, więc zapraszam każdego. A my, dobra, wejdźmy na serwer Quafku Aternos Mi. Dobra, widzowie, zalogowałem się i halo, tutaj skończyłem w ostatnim odcinku, widzowie, jestem na moim niku Quafku i Ty 2 i jest Quafku i Ty, czyli Kubalonka. Czekaj, gdzie on jest? Halo, czy jest on tutaj w tym domku? Mam nadzieję, że z nim pogadam, widzowie, czekaj, czekaj, czekaj. Czy on tutaj jest? Nie, dobra, tutaj go nie ma. Tutaj był prezent od mojego widza. Nie wiem, czy to był jakiś bait, czy co. Może on jest na spawnie, czekajcie. Weźmy TNT, żeby się podbudować. Co to w ogóle jest? Nie wierzę, widzowie. Napiszcie, co wy o tym wszystkim myślicie. Co ja mam zrobić, bo to jest bardzo ważne. Może z wami porozmawiam, jeżeli mi się nie uda.
Mam nadzieję, że się uda, nie? Bo naprawdę chciałbym, widzowie, odzyskać to moje konto. Uwaga, dobra, idziemy tutaj. Czy on tutaj gdzieś jest? Kubalonka Król. Co to są za posągi, widzowie? Nie wierzę, naprawdę to są posągi Kubalonka Król. Nie Jest! Jest, jest, jest Quafku i ty, Boże, Kubalonka, Quafku i ty, patrz! Jest! Halo, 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 napiszę halo. Ej, halo, gadasz na DC? Gadasz na DC? Musisz. Musimy porozmawiać. Dobra, bo to ja myślałem, że to się nie może tak skończyć, widzowie. To się robi zbyt nieśmieszne. Halo, on będzie ze mną rozmawiał na Discordzie czy nie? Ha, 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 napisał. Nie wierzę, widzowie. Ucieka, nie pisze. Halo, Kubalonka. Kubalonka, bo policja wleci. Serio. Patrz, no buduję główki. Zresztą no moje łyse główki, to nieźle. Założył oczywiście, moja łysa bania. Co to policja? No teraz to bejtuje. On myśli, że widzowie naprawdę nie zadzwonię, ale ja to zrobię. Dobra, napiszę dawaj tego DC. Dobra, widzowie, dzwonię do niego. Halo, Kubalonka, jesteś?
Co chcesz, debilu?
No, co debilu, masz moje konto Quafku i ty i nie myśl, że to ci ujdzie na sucho, bo ja wczoraj dzwoniłem na policję, serio, słyszysz mnie? Możesz...
Dobra, nie boję się ciebie.
Ale, bo poczekaj, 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 porozmawiajmy. Bo ty nie wiesz, jakie konsekwencje nosi za sobą szantaż, że na przykład, wiesz, powiesz, gdzie mieszkam i w ogóle. No tak nie może być, chłopie, powiem ci tak, tak nie może być, że ty sobie bierzesz moje konto, mówisz, bo inaczej powiesz, gdzie ja mieszkam. Kubalonka, poczekaj, bo na serio to...
Ja się ciebie nie boję.
A, nie boisz. Dobra, poczekaj, bo mnie zabijesz, poczekaj, chcę się ciebie coś zapytać, poczekaj. No, porozmawiajmy, bo umrę! Poczekaj. No nie wierzę.
Bardzo dobrze ci.
Kubalonka, porozmawiajmy, słuchaj, mam do ciebie bardzo ważne pytanie. Po pierwsze, dlaczego zapraszasz ludzi z serwera, nawet nikt tutaj nie gra, na ten serwer, Quafku Aternos Mi, co? Powiedz mi.
No, a czemu nie?
No bo wiesz, trochę to jest, wiesz, no jeżeli grają ludzie na moim serwerze, no to na moim, nie wolno się reklamować. Rozdajesz ludziom Bedrocka, wiadomo, Bedrock jest legalny na tym serwerze, bo to jest admin SMP, każdy ma admina, no ale wiesz, no bez przesady troszkę, nie? Nie można tak, wiesz o tym.
Nie, tak można. A właśnie, jak ci się podoba nowy spawn?
Nowy spawn tutaj?
Nie, na admin SMP.
A, ten labirynt, który zbudowałeś, widziałem go. No, powiem ci tak, nieładnie tak trochę. No, Kubalonka król, nie wierzę, kładziesz dalej te... No nie, kładź tego, jak tego będzie milion, to ja stary zwariuję, naprawdę. No nie, kładź...
A wiesz, co potem jeszcze zrobię? Quafku debil.
No nie, poczekaj, nie rób tego, nie kładź tych król... O Boże, nie kładź, co, może jeszcze zmienisz nick na tym. Dobra, słuchaj, powiem ci tak. Na ACMC nie masz prawa nic ruszać, wiesz o tym, nie?
Mam prawo.
No jak nie masz prawa, Kubalonka król. <gasps> Nie masz prawa tego ruszać. Słuchaj, ja mam telefon i słuchaj, oddaję, no po prostu powiem ci tak, wczoraj dzwoniłem na policję i to nie jest śmieszne, nie? Bo ja wiem, że to mogę zgłosić, nie?
Co?
No, a wiesz, jakie to nosi konsekwencje? Na przykład wiesz, że pójdziesz do więzienia, czy coś.
Ja nawet nie wiem, co to jest, więc się ciebie nie boję.
A, nie wiesz, co to jest więzienie. Tak, bo ty jesteś taki głupiutki, ty jesteś sprytny jak na swój wiek. Ty w ogóle, no jesteś bardzo sprytny, szczerze ci powiem. Tylko wiesz, wykorzystaj...
Ja jestem sprytny. No ja jestem sprytny, ale on jest fajny.
Tak. Tak, on nagrał na mnie disa, Mr. Krzysztof Box.pl i ty go propsujesz, tak?
Tak, on jest fajny.
Dlaczego jest fajny, bo co?
Bo nagrał na ciebie disia.
No ale to jest źle właśnie, że nagrał disa.
Nie, właśnie, dobrze, patrz.
O Boże. I co? A ja widziałem, że na twój kanał wlatuje jakiś diss jutro na mnie, tak? 1 czerwca na Dzień Dziecka, tak?
Tak, na dzień dziecka, żeby było, żebym dał im prezent. Taki na twój diss.
Kubalonka, tak, diss na Dzień Dziecka. Prezent na Dzień Dziecka, diss na Quafku, super, wiesz? Strasznie
No to ciekawe, jaki ty zrobisz ten prezent.
No ja mogę zrobić widzom prezent na przykład jakiś live, no mogę zrobić wszystko, stary, nie? Mogę zrobić jakiegoś dobrego live'a, tylko że nie na moim koncie, bo jestem na Quafku i ty dwa, nie? Bo moje oficjalne konto zostało zajumane, że tak powiem. I powiem ci tak, masz szczęście, że nie mogę się zalogować na moje konto e-mail, bo inaczej źle by się to skończyło. Dobra, powiedz mi tak, Kubalonka, w skrócie, bo chcę dojść do jednej rzeczy. Kiedy ty masz zamiar oddać mi konto, czy coś takiego? Bo wiesz, to też jest bardzo...
No, no niestety chyba nigdy.
Ale umawialiśmy się, że to nie na długo, bo wiesz, ja chcę odzyskać moje konto, żeby ten... Wiesz, ja muszę zabrać tam w ogóle rangę sobie chyba na serwerze, żebyś nic sam nie zrobił, bo ty nie wiem, czy ludziom dajesz jakieś dopaminy normalnie, w sensie jakieś pomoce, czy ty dajesz faworkę, o, może tak w skrócie, dajcie widzowie znać, czy Kubalonka wam daje faworkę, bo inaczej będę źle, będę wkurzony, serio, wiesz o tym, nie?
No ale... No nie, ale... No nie, ale... Debilu!
A co, debilu?
Ja nie chcę tego konta oddawać, bo ja chcę dalej szantażować klacie ACMC, żeby pisali Kubalonka najlepszy.
A, i ty każesz ludziom pisać na czacie Kubalonka najlepszy. Widzowie, wbijcie na CMC i dajcie znać, czy to jest prawda, czy Kubalonka każe wam to pisać. Kubalonka wie, że tak nie możesz robić, nie? Bo ja...
Nie, bo inaczej dostaną bana na zawsze.
No ale, no nie, nie możesz banować ludzi na zawsze, nie rozumiesz tego?
Ale to jest jeszcze z twojego imienia, haha.
No tak, z mojego imienia, ale widzowie, którzy śledzą mnie, to wiedzą, że ty zajumałeś konto i że to nie jestem ja, więc wiesz, no dednę. Więc, no co haha, to wiesz, po prostu...
Haha. Debil.
No dobra, dobra, ostatni raz się pytam. Zrobiłeś ten serwer, zbejtowałeś mnie, powiedz mi, kiedy mi oddasz konto? No
No i mówiłem ci nigdy.
No musisz mi oddać moje konto!
Nic ci nie muszę oddawać, co twoje to i moje.
No nie, Kuba... No zabijasz mnie ciągle. No chłopie, no nie możesz tak, rozumiesz? Kiedy mi od...
Ale ja wszystko mogę, bo ja jestem Quafku, podłoga i ty.
Tak, wszyscy ci uwierzą na pewno, że jesteś w Quafku.
No on na pewno ten tu. No kurde, nie działa.
Nie widzę go.
Dobra, nie gap się na mnie.
No to chyba... No co ty jakiś masz... Nie, ty jesteś jakiś niewyżyty.
No bo teraz mogę się nad tobą i ten, cię zabijać.
Dobra, Kubalonka, powiem ci tak, zobaczę, co jutro zrobisz, jeżeli to będzie coś przypałowego, ja pogadam z tobą, ale załatwimy to tak. Naprawdę, zadzwonię na policję przy tobie, jeżeli coś odwalisz, rozumiesz? Grubego. To nie są żarty. Dziękuję, do widzenia.
Ale ja
I nic...
przekupię policję, żeby ciebie dali do więzienia.
Nie, to nie są żarty i śmieszne rzeczy, więc ja wychodzę, tylko pamiętaj, nic nie... Ty mały Dobra, mały dziadu, nara.
Nie, zabiję cię.